Miliony ludzi w sezonie letnim jadą pociągami na odpoczynek. Dzięki znacznym nakładom finansowym PKP, dzięki aktywnej działalności związkowej mają też gdzie jechać na urlop kolejarze. Pod tym względem Związek Zawodowy Kolejarzy należy do przodujących organizacji związkowych. Urozmaicone programy wypoczynku stwarzają dziesiątkom tysięcy kolejarzy i ich rodzinom warunki sprzyjające wytchnieniu po całorocznej pracy. Troskliwą opieką otacza kolejnictwo i Związek Kolejarzy dzieci pracowników PKP. Prowadzone są przedszkola, domy wczasów dziecięcych. Co roku na kolonie i obozy wyjeżdża ponad 50 tysięcy dzieci i młodzieży.
Rok 1965 nie odznaczał się w Polsce niczym szczególnym jak na drugą połowę rządów Gomułki, jeżeli nie liczyć wyroków w aferze mięsnej, obejmujących jedną karę śmierci i 4 kary dożywotniego więzienia. Kraj w dalszym ciągu odbudowywał się ze zniszczeń wojennych. Przygotowywano się również do obchodów tysiąclecia państwa polskiego lub tysiąclecia Chrztu Polski, zależnie od punktu widzenia. Postęp można było zauważyć również w transporcie. Od 3 lat w Pafawagu produkowano elektryczne zespoły trakcyjne EN57, jednocześnie zaś ruszała budowa elektrowozów serii EU07. Pod względem bezpieczeństwa przełom 1964 i 1965 roku był spokojniejszy niż poprzedni, zdominowany przez katastrofę kolejową pod Jarostami. W 8 wypadkach, które wówczas się wydarzyły, zginęło tylko 2 kolejarzy. Marzec przyniósł bowiem wypadek na stacji w Łowiczu. Kolejnego szczęścia w nieszczęściu mieli jednak doświadczyć również pasażerowie. Tuż przed godziną 11 po linii kolejowej numer 285 jechał pociąg przyspieszony numer 66233 relacji Wrocław-Kłodzko przez Świdnicę i Jedlinę-Zdrój. Na czele składu znajdował się parowóz PT47 172 wyprodukowany w 1950 roku. Przydzielony był do lokomotywowni Wrocław Główny, gdzie trafił 2 miesiące wcześniej z Poznania. Podróż na południe toczyła się tak samo jak każdego innego dnia. Skład obsłużył przystanki w Klecinie, Domasławiu i Kobierzycach, a także zgodnie z planem pominął Bielany Wrocławskie.
Następny postój handlowy przewidziano na przystanku Pustków Żurowski, znanego obecnie jako Pustków Żurawski. Jednakże w pewnym momencie maszynista dojrzał przed lokomotywą jakąś przeszkodę na torze. Na reakcję było już jednak za późno. W wyniku najechania na niezidentyfikowany obiekt na torze, lokomotywa wykoleiła się i przewróciła na bok. Sile, z którą doszło do wykolejenia, dowodzi fakt, że ciągnięte przez PT-47 cztery wagony spiętrzyły się, blokując całkowicie jednotorową linię. Na miejscu wypadku dość szybko pojawiły się służby ratownicze. Na szczęście nikt z pasażerów i obsługi przyspieszonego nie zginął, jednak 34 osoby zostały ranne, w tym dwie ciężko. 13 z nich trafiło do szpitala we Wrocławiu, zaś pozostałym udzielono pomocy na miejscu. Kolejarze znajdujący się na pociągu nie mieli pojęcia, czym dokładnie była przeszkoda, na którą najechał 66233. Komisja kolejowa, która obejrzała miejsce wypadku, stwierdziła, że tajemniczym obiektem były kamienie, które ułożono na torze przed przejazdem przyspieszonego. Przy pomocy milicji dość szybko zidentyfikowano sprawców, którymi okazało się czworo chłopców w wieku od 8 do 11 lat. Jak podano w wydaniach prasy lokalnej w całej Polsce 2 dni po wypadku, będące bez nadzoru dzieci postanowiły pobawić się przy torach. Jak później zeznali, postanowili sprawdzić, czy lokomotywa zmiażdży ułożone na torze kamienie. Byli przekonani, twierdzili, że pociąg przejedzie po kamieniach. Nie przypuszczali, że może nastąpić katastrofa. Zaznaczono również, że cała czwórka miała rodziców, jednak nic nie napisano o ich reakcji. Najwyraźniej jednak po uprzątnięciu rumowiska społeczność lokalna bardzo szybko zapomniała o potrzebie pilnowania najmłodszych, ponieważ krótko później dróżnik stacjonujący nieopodal Pustkowa Żurawskiego zauważył kolejną kupę kamieni ułożoną na torze. Zdążył jednak ostrzec nadjeżdżający skład, zapobiegając tym samym kolejnej katastrofie. Niemal równo 2 lata później na Pomorzu inny pociąg nie miał już tyle szczęścia. Z Białogardu w stronę Koszalina wyjechał pociąg przyspieszony numer 8512 zmierzający ze Szczecina Głównego do Białegostoku. Skład prowadziła lokomotywa PT3150 przypisana do lokomotywowni w Słupsku. Według planu za Koszalinem pociąg miał skierować się przez stację macierzystą parowozu, a następnie Gdynię, Gdańsk, Malbork, Olsztyn oraz Ełk do stacji docelowej.
Po odjeździe z Białogardu skład rozwinął rozkładową prędkość 90 km na godzinę. Następny postój wyznaczono bowiem dopiero w Koszalinie. Dojeżdżając do stacji Nosówko, załoga parowozu zgodnie z planem zobaczyła, że ułożono dla nich przelot, zaś semafory wskazywały sygnały zezwalające na jazdę z pełną dozwoloną prędkością. Jednakże tuż po opuszczeniu stacji maszynista zobaczył, że coś znajduje się na torze i wdrożył hamowanie nagłe. Było jednak za późno, żeby podjęte działanie odniosło spodziewany skutek i zapobiegło zdarzeniu. Osobowy przyspieszony najechał na przeszkodę około godziny 14:47. Huk był tak ogromny, że dało się go słyszeć na nastawni w Nosówku. Parowóz PT3150 wykoleił się i położył na prawą burtę, zaś wagon bagażowy i dwa osobowe nabiegły na jego wrak, co zablokowało ruch na linii numer 202 na kilka godzin. Spośród pasażerów rannych zostało kilkanaście osób, z czego 8 trafiło do pobliskich szpitali. Jednak katastrofy nie przeżyła załoga lokomotywy. Większość osób jadących składem zdołała wyjść o własnych siłach z wagonów. Na miejscu wypadku bardzo szybko pojawił się pociąg ratowniczy, a także kolejarze z Dyrekcji Okręgowej Kolei Państwowych w Szczecinie, którzy sformowali komisję mającą zbadać przyczyny wypadku. Ponownie bardzo szybko ustalono, że przeszkodą na torze była pryzma kamieni ułożona przez dzieci, które postanowiły się w ten sposób zabawić na torach. Ślady na szynach świadczyły wyraźnie, że została ona zauważona przez załogę PT-31, ale stało się to za późno. Tym razem jednak, ku zaskoczeniu kolejarzy i funkcjonariuszy milicji, sprawcami okazały się dwie dziewczynki w wieku 5 i 9 lat, które mieszkały bardzo blisko stacji Nosówko. Zdziwienie wzięło się stąd, że zwykle w taki sposób bawili się chłopcy. Niemniej jednak znowu podniesiono problem wychowania i braku dozoru dzieci przez rodziców i opiekunów. Jak napisał w tygodniku Sygnały redaktor Zbigniew Kaszyc niedługo po katastrofie w Nosówku, dziewięcioletnie, normalnie rozwinięte i rozumne dziecko, chodzące już drugi czy trzeci rok do szkoły, powoduje nieszczęście, na które naoczny świadek, doświadczony kolejarz delegowany przez Centralny Zarząd Trakcji MK, otrząsa się ze zgrozą. Nikt ich nie przepędził, nie pouczył. Może nie liczono się z tym, że nie zrobią głupstwa. Może i dzisiaj nie ma takich zdarzeń jak w Pustkowie Żurawskim czy Nosówku, po którym PT-31 nadawała się wyłącznie na złom. Niemniej z obu zdarzeń płyną dwa mocne wnioski. Kamienie ułożone na torach jak najbardziej mogą spowodować katastrofę i podejmowanie takich prób jest bezgranicznym idiotyzmem zasługującym na najsroższe wymiary kar przewidziane przepisami. Rodzice i opiekunowie, pomimo upływu lat i postępu technologicznego, powinni interesować się tym, co robią ich małe pociechy. Może obecnie dzieciarnia nie bawi się już w pobliżu torów, ale to nie znaczy, że zagrożenia nie czyhają na nie z innego kierunku.